Dobra, tym razem z normalnym aparatem wyszedłem, bo z tym telefonem już mi się nie chciało bawić. Moi drodzy, gruby vlog, dzień dobry. Idziemy sobie na stawy Brustmana, tak jak ostatnio, i porozmawiamy sobie o filmach, serialach i jednej książce, bo tylko jedną książkę mam. Ale komuś piesek ujada. Ależ pogoda jak na końcówkę września. Sztos.
I cóż my mamy dzisiaj, moi drodzy? Kategoria film. Będzie trochę nowości i trochę staroci. Po pierwsze, Trap, Pułapka. W reżyserii pana Night Shyamalana, którego nazwiska nigdy nie potrafię wymówić, czyli o dramat, thriller mordercy, psychopacie właściwie, który idzie wraz z córką na występ jej ulubionej twórczyni. No i okazuje się, że jest to przygotowana skrupulatnie przez <clears throat> policję FBI obława na niego samego, czyli takiego rzeźnika. Niestety zwiastun zdradza praktycznie dużą, może nie większą, ale dużą część fabuły. I szkoda, gdybym nie widział zapowiedzi, to miałbym nieco większe zaskoczenie fabularne i pewien twist. Potem ta rozgrywka przenosi się w nieco inne realia, czego zwiastun w ogóle nie pokazuje, to też dobrze. A sam film, powiem wam, że to jest jeden z tych rodzajów, gdzie trzeba łyknąć konwencję i zamysł reżysera na to, jak głupio i naiwnie mogą zachowywać się bohaterowie. Albo postacie poboczne. Teraz to wyglądam, jakbym w strefie był jakiejś mroku. Jeżeli łykniecie to, jak nieprawdopodobnie zachowuje się na przykład policja w filmie, to będziecie się świetnie bawić. Ale jeżeli podejdziecie do tego filmu na poważnie i nie daj Bóg realistycznie, to stwierdzicie w połowie seansu, że to jest wszystko tak bardzo wyssane z dupska, że bardziej się nie da. Więc mówię, film jest spoko, jeżeli umówicie się z twórcami na określoną konwencję, że tak to ma wyglądać, że to jest taka trochę baja. No, ale tytuł całkiem zacny. Rodzaje życzliwości greckiego reżysera, którego nazwiska już na pewno nie pamiętam, ale ostatnio oglądałem jego Biedne, biedne istoty. No, film jest podzielony na trzy historie, gdzie występują ci sami aktorzy w różnych rolach. No jedni się tym filmem zachwycają, inni mówią, że jest przekombinowany. Ja jestem trochę pośrodku. Podobał mi się, ale były momenty, że stwierdziłem, że już troszeczkę za dużo alegorii, jakiejś dziwnej, brutalnej poetyckości w tym wszystkim było i za dużo poziomów meta i tak dalej, ale warto obejrzeć. Czy w kinie? Nie wiem. Te historie są od siebie bardzo różne. Na pewno po jednym seansie nie jestem w stanie w 100% powiedzieć, że każdą historię zrozumiałem i miała ona dla mnie jasny przekaz i znaczenie. Musiałem doczytywać raczej. Niektóre mają takie, no, jest łatwiej odebrać, a jedną szczególnie jest dla mnie była trudna do analizy, może tak. Mind, Body, Spirit. Przypadkiem trafiłem na ten film. Jest to horror, ale dosyć nietypowy, bo to jest trochę found footage, ale też nie do końca, bo to jest w formie surówki vlogowej dziewczyny, która stara się rozpocząć swój kanał vlogowy o takim fitnessie, właśnie mind, body, full fitness i tak dalej. I przy okazji nagrywa się, jeszcze tego nie wrzuca do sieci, tylko nagrywa surówkę i wszystko odbywa się w domu jej babci, o której niewiele wie, i tam odkrywa różne dawne zapiski swojej babulinki, która ma korzenie słowiańskie. I film z opisu i zwiastun sugeruje kolejne klasy B found footage, ale naprawdę film potrafi zaskoczyć napięciem grozy, które tam się odbywa, bo ta kamera czasami porusza się bezwiednie od autorki, bo na przykład nie patrzy i no, musielibyście zobaczyć, żeby zrozumieć, o co chodzi, ale naprawdę napięcie jest zrobione super i takie to było dosyć odświeżające i fajna była to forma. Podobało mi się to. Nie było to może nic wybitnego, ale z drugiej strony na tle filmów tego rodzaju to było coś świeżego, więc myślę, że warto zwrócić uwagę, jeżeli szukacie jakiejś grozy na wieczór. Quiet Place Day One. No prequel do wydarzeń. No, nie. Nie, słuchajcie. Niektórzy oceniali ten film, że jest niezły, fajny, że osadzony w tym świecie, ale jest czymś innym. Nie. Ja rozumiem, że film zakłada, że bohaterowie mają się nie odzywać i mają być cicho, ale tutaj to zostało doprowadzone do ekstremum i tutaj prawie w ogóle nie ma, albo jest bardzo mało tych dialogów, a jak są, to są ckliwe, bardzo takie survivalowe, postapo, romantyczne, czego ja nie znoszę w tych światach. Takie, żeby zachować swoją ludzkość nawet w obliczu niewyobrażalnej tragedii. Mech. Mech, znudził mnie ten film straszliwie. A ostatnie sceny to już w ogóle było taka na siłę do gardła wciskana pompa emocji sztucznych i słodkich, że absolutnie nie. Nie, nie, nie. No mi się raczej nie podobał. Poprzednie części uważam, że były lepsze. Fall Guy z Ryanem Goslingiem, ależ burdel scenariuszowy ten film, powiem wam. Nie wiem, już w połowie filmu nie wiedziałem, czy to ma być John Wick, czy to ma być komedia, czy to ma być komedia akcji, czy to ma być czysty akcyjniak, czy to ma być akcyjniak podszyty jakimś dramatem, romansidłem. Nie wiem, w tym filmie był taki miszmasz gatunkowy, że to mogło albo bardzo dobrze wyjść, albo słabo wyjść. Dla mnie wyszło słabo, bo film przede wszystkim jest, uważam, za długi, zdecydowanie za długi, a po drugie, no jest napakowany niby akcją i treścią, ale czułem, że oglądam wydmuszkę. W połowie w ogóle nie zależało mi właściwie na tym głównym wątku, romansie bohaterów i tak dalej. Było mi to zupełnie obojętne. Nie wiem, średnio czułem chemię między aktorami, chociaż niektórzy mówią, że czuć ją na ekranie. Nie wiem, ja tego w ogóle, dla mnie to było... Spotkały się dwie mega gwiazdy, nie uwierzyłem w żadną kreację z aktorską w tym filmie. No efekty, akcja, bardzo spoko. I to właściwie tyle. Cieszę się, że nie poszedłem na to do kina. I mam jeszcze dla was też bardzo fajny film, który jest właściwie czarną komedią, taką komedią omyłek, przypadków, Leroy Texas, z bardzo fajną obsadą. Oczywiście aktorów nazwisk nie pamiętam, bo tak się przygotowałem, ale generalnie, jak mówię, czarna komedia omyłek dziejąca się w Teksasie, gdzie mamy dosyć takiego mocnego beciaka bohatera, którego zdradza żona, w trakcie dowiecie się z kim. Jednocześnie mamy nieudacznika detektywa, który stara się podjąć jakiejkolwiek roboty, byle udowodnić, że jest prawdziwym stróżem prawa, no i ich losy się splątują, dochodzi do morderstw i tak dalej, i tak dalej. Zaskakująco fajny, udany film, no właściwie akcji, ale też były tam momenty w tym filmie, gdzie jest ta lekkość, humor, czarny humor i nagle były takie punche bardzo dobrych, świetnych dialogów, świetnie zagranych, z bardzo trafnymi przemyśleniami bohaterów na temat ich sytuacji życiowej i ogólnie ich miejsca w społeczeństwie i o zadziwiającej głębi, co mnie zaskoczyło. Z 3 razy w tym filmie były takie teksty, że tak pomyślałem, wow, nagle z tej śmieszkowości nagle zanurzyliśmy w taki no, mocny dramacik obyczajowy. Także jeżeli gdzieś znajdziecie, to bardzo polecam. Seriale. Moi drodzy, seriale Dark Matter. Nie byłem do końca przekonany, bo jak seriale zahaczają o tematykę fizyki kwantowej i tak dalej, ja lubię o tym czytać i nie znam się na tym zupełnie, no, jakby daleko mi do bycia fizykiem i tak dalej, ale lubię czytać o tym, lubię się tym interesować. Nie wszystko zawsze rozumiem, ale to, ile mogę przeczytać, to pochłaniam i tyle, ile rozumiem, więc mniej więcej wiem, na czym tam to wszystko polega. No i bałem się, że ten serial jakby nie wyciśnie odpowiedniej fantastyczności z tego tematu, ale zrobił to i tej fantastyki, tych innych światów, po których on się porusza, jest zadziwiająco dużo. Bardzo dużo wręcz w tym serialu i to mi się bardzo podobało. No i wątek główny, tam nie będę wam spoilerował, ale związany z odzyskaniem życia, czy też zmianą życia, zmianą rzeczywistości. Bardzo fajnie poprowadzone, wciągający, dobrze nagrany, dobre tempo. Wszystkie odcinki praktycznie w 2 dni pochłonąłem. Polecam. To jest chyba na Apple'u. Perfect Couple, czyli hit, no właśnie, Netflixa z Nicole Kidman, z Liev Schreiberem, z wieloma innymi no, dobrej jakości, że tak powiem, klasy aktorami. Niesamowicie rozczarował mnie. Mam wrażenie, że oglądałem powtórkę z rozrywki, bo przecież wcześniej był już taki serial. Tamten serial miał to coś, tą kryminalność, że do końca się nie wiedziało kto, dlaczego i jak. Tutaj, przez to, że to jest zamknięte na tej wyspie, trochę wannabe klimat Agaty Christie. Dla mnie to zupełnie nie wyszło. Było mi totalnie obojętne, kto, dlaczego i z kim i po co. I sam finał tej opowieści też był taki, a okej, no dobra, no to fajnie, no i jelo, i po serialu tak naprawdę i nie poczułem nawet przez 5 minut większego zainteresowania o to i to, jak pojechał na przyczepie, jakąkolwiek z postaci czy wątków. Bardzo mech. No i skończyłem oglądać na Amazonie Batman Caped Crusader, kolejne animowane wcielenie Batmana, noir, nawiązujące do Batmana z lat 90. No po pierwszych odcinkach nie byłem przekonany. Nie ukrywam, że tutaj wykazałem się pewną ignorancją, że zdenerwowała mnie zamiana płciowa pingwina.
Zmiana kolorów skóry. Jakby zawsze uważam, że ku temu musi być powód. Na przykład w filmie mi to nie przeszkadzało, tak? Bo aktor był dobry. Ale z trzecim i czwartym odcinkiem stwierdziłem, że zajebiście mi się to ogląda, że to jest wszystko dobrze poprowadzone, że wbrew tym obawom moim pierwszym żadne woke shitowe pomyje nie są mi wciskane do gardła, tylko po prostu jest skupione na Batmanie i na historii. No i świetnie mi się to oglądało. Powiem wam, że zajebiście się bawiłem przy tym pierwszym sezonie. Bardzo dobra mieszanka noir, trochę jakiejś fantastyki, dobrego starego Batmana. Super. Bardzo polecam, czekam bardzo na drugi sezon, bo tutaj ta reinterpretacja niektórych postaci wyszła w sumie na plus. Bije się w serce i w dupę i w głowę, że podszedłem do tego z tą ignorancką myślą, bo jednak tutaj to zadziałało. Ale mogło nie zadziałać, bo są seriale, gdzie też to robią twórcy i to po prostu nie działa. I książka, moi drodzy, to właściwie jest album. Książka to jest Masterpieces of Fantasy. To jest akurat wydanie 40 już. To jest książka, która prezentuje właściwie cały przekrój ilustracji, grafik i też rysunków, obrazów z gatunku fantasy, począwszy od chyba 1923, bo mniej więcej wtedy się zaczęła jakby ten nurt grafiki fantasy, aż po głębokie lata 90., kiedy jeszcze przez 70., kiedy przez Dungeons and Dragons RPG jest renesans tego gatunku i potem spuścizna tych wszystkich autorów jest odkrywana przez młode pokolenia. Ja uwielbiam te grafiki, tych wielkich Conanów, umięśnionych wojowników, te laski w metalowym bikini, siedzących na jakichś tygrysach, te He-Many wszystkie, te dziwne, no bardzo zmaskualizowane wizje świata. No ja się na tym wychowałem generalnie, bo ja takie ilustracje pamiętam z dzieciństwa i to zawsze dla mnie była właśnie fantastyka. Tego szukam często w światach fantasy. Nie mówię, że tylko tego, ale to jak widzę, że coś już jest w tej stylistyce robione, to już mnie to kupuje, bo mi tego brakuje po prostu, tego powiewu lat 70., kiedy facet, wojownik w samych gaciach z wełny, z dwuręcznym mieczem ucina łby demonom i ratuje księżniczkę, która, nie wiem, strzela z łuku, rzucają czarami i tak dalej. Mi to wystarczy, ja wiem, że to jest proste i klasyczne, ale brakuje mi dzisiaj tego. No i co? I mam jeszcze, moi drodzy, myśl, bo to tyle z tych kategorii. Moja myśl właściwie tyczy się mojego dwudziestolecia, mojej dwóch dekad twórczości w internecie. I tak sobie myślę, czy to dużo, czy to mało. No raczej dużo na przestrzeni innych twórców, ale aczkolwiek staram się z nimi nie porównywać, bo to nie ma sensu. Powiem wam, że złapałem się na tym, że nie mam za bardzo z kim o tym nawet porozmawiać i wymienić doświadczeń, jeżeli chodzi o twórców, bo nie znam nikogo, kto tworzy tyle czasu. Oczywiście są twórcy, którzy są też tyle czasu, ale po prostu ich nie znam, bo większość raczej robi tam, dobija do 10-12 lat, a tu mi pykło 20 i zastanawiam się, czy moje próby zredefiniowania swojej twórczości na nowo są owocne, czy to się udaje. Bo na przykład, wiecie, Nikczemnik, ten kanał Wannabe Conentery, sprawia mi przyjemność, odnajduję się w tym. Nie byłem na początku przekonany, ale chciałem spróbować i fajnie mi się to robi, bo jest to powiew update'u. Z drugiej strony przybyło mi mnóstwo Oczywiście, że motor. Nie ma ucieczki przed nimi. Przybyło mi mnóstwo hejterów, szczególnie na fejsie. Ogromna ilość, słuchajcie, ogromna ilość. Takie kubły pomyj się na mnie wylewają, już których nie pamiętam od czasów WP. Kiedy tam jeszcze ta postać Dakana bardzo grzała. I jakby to nie robi dla mnie większego wrażenia, no bo jestem do tego przyzwyczajony, ale dawno nie miałem takiej intensyfikacji nienawiści <laughs> wobec mojej osoby, więc było takie, ojej, jakby coś się odkorkowało u ludzi. Więc zapomniałem już trochę, jak to jest. I sobie myślę, czy to jest dobry sygnał, że to się udaje, czy to jest zły sygnał, czy mi się udaje cały czas wymyślać siebie na nowo. Bo ja się już czuję troszeczkę, no może pompatycznie to zabrzmi, że jakby, że ja jako ja czuję się bardziej jakby już wytrawnym twórcą, że wiem, jak to brzmi, robiąc short tricks kiedyś, niedawno jeszcze, a teraz nikczemnika, ale jakby ja już nie robię niczego, czego nie muszę robić w ogóle w sieci, więc ja się już tylko bawię, nie kręcę niczego, co nie sprawiaby mi przyjemności, bo już nie muszę, nie potrzebuję po prostu się podejmować projektów, których nie czuję. A z drugiej strony boję się, czy nie przekroczyłem w którymś momencie, a czego na przykład nie zauważyłem, punktu żenady i tego, że ze sceny trzeba zejść. Bo ja tego nie zauważyłem, ale może tak jest. Może ja już jestem w tym żałosny, może nie można zbyt długo być na YouTubie, może jestem za stary na to. Wiem, że są starsi twórcy, ale oni też później zaczęli i robią jakiś wyspecjalizowany content, który mogą robić do końca życia i mając 70 lat, mówiąc o czymś, na czym się znają, wciąż będą w tym legitni. No ja mogę, nie wiem, o Gwiezdnych Wojnach mówić, mając 8 dych, ale też nie wiem, czy to będzie legitne. No ale powiedzmy, że to tak. Ale czy te kręcenie innych moich rzeczy, czy to jeszcze, czasami mnie nachodzą takie myśli, czy to jeszcze w ogóle jest dla jakiegokolwiek odbiorcy rel? No ja wiem, że moi odbiorcy dorastają ze mną, no ale ja już nie jestem TikTokowy, nie jestem reelsowy, nie jestem pionowy, tylko <laughs> jestem poziomy i taki już raczej zostanę. No i pytanie brzmi, czy tak można zostać na dłużej? Czy ja już przekroczyłem ten poziom żenady właśnie, o którym mówię, że już nie powinienem tego robić, a z drugiej strony no uwielbiam to robić, najchętniej to robiłbym to do końca życia. No nie wiem, dajcie znać, co wy uważacie. To tyle na dzisiaj. Ja jeszcze sobie pójdę na fotki, wziąłem sobie jakiś drugi obiektyw i porobię foteczki. Jeżeli coś wyjdzie, to je wrzucę sobie do vloga. Nie wiem po co, wiem, że nikogo to nie obchodzi, ale dodam do tego jakąś muzyczkę i sobie możecie popatrzeć na fotki stawu Brustmana. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że coś się w miarę dobrze nagrało. Uciekam na fotki, już dawno nie byłem na zdjęciach i do zobaczyska niebawem. Ciao!